Hej, cześć, cześć, witajcie. Z tej strony Ro- Ronin i zapraszam was ponownie do wspólnego ogrywania Dredge. A w poprzednim odcinku a, udało nam się dokonać kilku rzeczy. Znaleźliśmy kamienną tabliczkę z dziwnym symbolem, runą, jak zwał, tak zwał, a którą musimy odłożyć e, do handlarza w... E, nie tego, przepraszam, e, P P P w małym kręgu, co zrobimy później. E, od razu mówię, odcinki nagrywam jeden po drugim, więc niestety jeżeli ktoś polecił mi jakąś książkę, jakąś, jakieś opowiadanie Lovecrafta, nie jestem w stanie e, do tego się odnieść. Odniosę się w przyszłym albo jeszcze następnym odcinku, zobaczę ile dzisiaj nagram. Ponieważ a, przez to jak e, wygląda ostatnio mój, moje życie prywatne, a muszę nagrywać... Kuźwa, co to jest za totem? A... T, E, E, D, D, T, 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 tam, T, T, tam. Kurwa, ci się gry, chłopie, po nie pomyliły? To chłop mi z Elden Ringa wyszedł. Wracaj mnie tam. O Jezu, znowu to łowienie. A jeżeli ktoś wie, o co mi chodziło z tym Elden Ringiem, no cóż, kapelusz subów. Szapapa. Mhm. W sumie? Ale to nie jest głupi pomysł, żeby to grać kiedyś na kanale. A, zróbmy jeszcze tego. Paskuda. Bum. Bum. Uuu, ryba miecz. Nie szczupka. Oj, jak zwał, tak zwał. A, no to znowu do handlarki. Tak, rybny. O, całkiem nieźle.
<coughs> Oj, przepraszam, kicha mi się ostatnio. E, boję się, że mogło mnie przewiać, jednak e, mam nadzieję, że nie, że to jest e, po prostu zwykłe kichanie. Ja nie zalążek czegoś poważniejszego. Tym bardziej, że w rejonie, w którym obecnie przebywam, e, niestety panuje grypa. Wciąż, nadal. Więc e, tak. Wolałbym e, nie pochorować się. Tym bardziej, że tak jak mówię, e, moje życie prywatne ostatnio stało się trochę bardziej e, wymagające czasowo. Plus właśnie grypa po prostu popsułaby mi, mi niektóre plany. Takie są fakty. A targ rybny. A, to mało pieniędzy, ale no jedna była nieświeża. A, czy możemy... O, hej, mogę... Czy ja nie mogę to kupować tak w nieskończoność? Teraz się zacząłem zastanawiać. Jeśli tak, to mi to pasuje. Najłatwiejszy sposób pozyskiwania. Więc e, narzekać nie będę. Proste, proste. Świetnie. E, kabina. Nic ciekawego. Um, chcę znaleźć drewno, ponieważ potrzebuję e, jednego drewna, żeby ulepszyć statek. Co byłoby mi jak najbardziej na rękę. Tym bardziej, że na tym właśnie się skupiały ostatnie odcinki. Na tym i także e, odkrywaniu. Ostatni odcinek skupiał się właśnie na zdobywaniu funduszy i ulepszeń, żeby no to bądź to bądź ulepszyć ten statek w końcu jakoś e, mocniej. Eee, oj, a to jest barakuda czy to jest aligator? To jest albo krokodyl. Eee, czy krokodyle mają bardziej takie spiczaste to nasze? O Jezu, już zamykam. To kombinie, ale nie ma na to miejsca ewidentnie. Także popłyniemy z powrotem tutaj. Bokiem praktycznie. Bokiem zakręt. A, tak, podpłyniemy sobie tu. Pac, a, naprawimy statek. E, sprzedamy ryby. No już zaczynają ładne sumki wlatywać za tak naprawdę kilka rybek. Co mnie jak najbardziej cieszy.
Hej, a na dzisiaj mam przygotowane kilka ciekawostek nie tyle z mitologii Lovecrafta, co o samym Lovecrafcie. A pierwsza z nich brzmi, oczywiście link do, to, do tego, skąd biorę ów e, e, ciekawostki, będzie w opisie jak najbardziej, żeby nie było, że wyciągam te ciekawostki za przeproszeniem z dupy. Lufa moździerza. Hmm. No nie dziwne, że jest tu lufa moździerza. Także tak. A pierwsza ciekawostka mówi nam o Lovecrafcie tyle, iż nie był głupim dzieckiem, a ponieważ, i tu uwaga, cy-, em, czytam. Lovecraft był genialnym dzieckiem, od zawsze zainteresowany książkami. Recytował poezję przed ukończeniem trzeciego roku życia i nauczył się czytać w wieku lat czterech. Jedną z pierwszych książek, jaką w całości przeczytał, był, były Baśnie braci Grimm. A to jest ciekawe, że recytował jeszcze zanim się tak naprawdę nauczył czytać. Nie wiem, może z pamięci. Swojego czasu też a, mały leniwy Roninek, zamiast uczyć się czytać, zapamiętywał czytanki. Tak. Tak. Także jeżeli jesteście... O, świetnie. Punkt ulepszeń, to mi się podoba. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jakiego debile czytacie, tak, e, nie powiem ile wtedy miałem lat, e, to zostanie między mną i moją nauczycielką. Która uważała, że bardzo pięknie czytam, podczas kiedy ja prawie dwustronicowy tekst mogłem e, <laughs> zapamiętać. W sumie jak się postaram, nadal mogę. No cóż, łeb jak sklep, tylko półek brak. Ehm, tak. Czy on... Nie, na targu rybnym nie mam nic, ale mam... O Jezu, do odłożenia. I przydałoby się zrobić tu porządek i wszystko zmieścić tam, gdzie wszystko mogę zmieścić. Bo przede wszystkim tą armatę mnie ciekawi. Ten moździerz znaczy się. To. Mm, kabina. Czy ja mam... Nie, mam encyklopedię. To mnie na razie nie teguje. E, stocznia. Znowu gdzieś zahaczyłem. Świetnie. A przypominam, próbuję oszczędzić kasę na ulepszenie statku. W sumie, czy ona ma jeszcze jeden do sprzedania? Tak, nawet dwa. Świetnie. Także prześpimy się, płyniemy dalej łowić ryby. A kolejna ciekawostka brzmi. Pierwsze opowiadanie napisał w wieku sześciu lat. Nosiło tytuł Mała szklanka but- szklana butelka i opowiadało o poszukiwaniach zatopionego skarbu. Pierwszy horror napisał w wieku siedmiu lub ośmiu lat. Tajemnicza jaskinia albo przygoda Johna Lee. Pierwsze dojrzałe, poprawnie skonstruowane i pozbawione infantylnych cech dzieło, dzieło grozy stworzył w wieku lat piętnastu. Bestia w jaskini. Także Jak widać, a swoje pierwsze dzieło tworzył już tak naprawdę za naprawdę młodego człowieka. W sumie, no, <laughs> nawet nie w wieku dziesięciu lat. Więc tak, e, tak, e, to jest e, ten mityczny syn e, przyjaciółki waszej mamy. Tak, który osiągnął już wszystko, tylko nic. Tak. Ej, i kolejny list w butelce. Trafia do półki w kabinie. Przeczytajmy go. <clears throat> Serio, sąsiad? <clears throat> Mam wrażenie, że minęły lata, odkąd było mi ciepło. Nie oczekuję aż... aż... Ech! Nie oczekuję, że do mnie napisze, ale chciałabym wiedzieć, że czasem o mnie myśli. Kilka kolejnych linii jest zamazane. Musi wrócić. Więcej wściekle zamazanych linii. Napisałam do niego kolejny list. To będzie ostatni. Ha, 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 ha. Z tego co tu czytam. A brakuje nam jeszcze jednej butelki. Przypominam, mamy też jedną notatkę. Eee, coś poszło nie tak w tym małżeństwie. I to tak bardzo, bardzo. Ale... O, i jak widać same się ułożyły chronologicznie, więc... A, kiedy zbierzemy ostatnią, przeczytam wam ją, wam je po prostu chronologicznie i razem spróbujemy coś z nich ułożyć. Tak. A, to miejsce to są jedne wielkie bagna. Nie wiem, to jakoś świetnie bardzo przeszkadzało, czy coś, po prostu stwierdzam jak jest. Że to są bardziej bagna, niżeli otwarte wody, do których jak na razie gra nas przyzwyczajała. Więc e, trochę dziwnie. Jej! Extra layer. A czy ja cię gdzieś jeszcze zmieszczę tak w sumie? Nie, dobra, ja i tak cię już nigdzie nie zmieszczę. A, lawirować między tym wszystkim jest dosyć ciężko. I co tu? Czy to jest to co... Nie, to jest ten, ale to też nam się przyda. Materiałów do ulepszeń nigdy za mało. Chociaż... A... O! Nawet nie tyle do ulepszeń, co... No w sumie też do ulepszeń. Do odkrycia nowych rzeczy. Świetnie. Będzie na nowe wędki. Bum, bum.
Jeszcze! Jezus Maria! A nas to obdarowuje. Hmm. Po części zaczyna mi się wydawać, że to jest trochę bardziej late, już late game'owa e, miejscówka, że wydaje mi się, że ominąłem przynajmniej jedno miejsce albo jeden szereg misji, który powinienem wcześniej skończyć. Co to jest? Oj! No świetnie. Eee, tak. E, em. Przyjaciele, napiszcie proszę, z czym wam się to kojarzy? I wydaje mi się, że kojarzy wam się z tym samym co mi. O, w ogóle. <clears throat> Wrak starego myśliwca leży zagrzebany głęboko w piasku. Podpływasz trochę bliżej. Zajrzyj do środka. O Jezu! O Jezu, ile punktów ulepszeń. O Jezu, ile skarbów. O Jezu, stary pierścionek. Dobrze. A, płyńmy do... Nie rozbijmy się, nie straćmy niczego, bo to teraz już mamy praktycznie bardzo cenne rzeczy, nie chcę niczego tutaj stracić. A gdzie jest handlarka? O, cholera. Ja od zupełnie drugiej strony wypłynąłem. To mi się nie podoba. Dobra, to zaraz, bo coś mnie goni. Jakieś lepsze światło by się przydały tak w sumie. Mimo wszystko to nam pomagają nie oszaleć w mroku. Także za nie też się za jakiś czas zabierzemy. Słyszałem... O! Kolejny statek widmo. Jak fajnie. A, dobra, myślałem, że coś się stanie. Może się z nim spróbuję zdarzyć albo coś. No nie, niestety nie. Tchórz nam uciekł. E, e, p, p, p. To będzie gdzieś tutaj. Za jakiś kawałek. Chwiejny ponton. Tak, to będzie gdzieś tu. Tak, tu jest. Dobrze. Jezu. Jezu, już szaleju. Szaleju się należy. Zadokujmy. A, sprzedajmy ryby. Za niezłą sumkę. E, wejdźmy sobie do magazynu. Odłóżmy to, odłóżmy to. I odłóżmy to. Eee, Prześpimy się. Ja przeczytam e, ciekawostkę kolejną. E, choć cechował się niebana-, niebanalną inteligencją i do końca życia był żywo zainteresowany nauką, nigdy nie odebrał wyższego wykształcenia. Powodem była nerwica, która uniemożliwiła mu chodzenie do szkoły i na uczelnię. No cóż, jak widać nawet tak światłe, powiedzmy, światłe umysły, zależy jak kto postrzega pisarzy. Nie oceniam. E, nie oceniajcie mnie też. Prawdopodobnie naraziłem się kilkunastu osobom. Ten tekst, tak, e, tak, już macie, już nabijacie moje kuchu na pole, czuję to. Nie powiem, żeby to było nieprzyjemne, albo żeby to było przyjemne, ale to swoją drogą. E, tak. Mm. No. E, wrócimy się, bo widziałem tam coś, co przypominało mi trochę możliwość zdobycia drewna, więc chciałem to tam sprawdzić. Z nadzieją, że jest tam faktycznie to drewno i mi się nic nie przewidziało. Tam są jakieś drogowskazy. Mm. To są ryby. Chyba ich nie płynąłem, ale... A, miło, drewno. Jak miło. Świetnie, teraz będę mógł wrzucić kolejny poziom. Przynajmniej zobaczyć, co jest mi potrzebne, żeby wrzucić kolejny poziom statku, a tak to odblokujemy z tego, co mi się wydaje, kolejne e, miejsce w ładowni, co oczywiście też jest bardzo przydatne. Tym bardziej, że właśnie na tym polega połowa tej gry, na zarządzaniu ekwipunkiem. E, złówmy jeszcze te rybki. Chociaż jedną, bo na więcej nie mam miejsca. Tak, chyba że... Nie, nie mam, bo tutaj jest dziura. No niestety. Ale powinna się mniej więcej zwrócić kasa za naprawy. Plus e, zmieszczę jeszcze dwie te małe. Co też się przyda. Yep. Mhm.
Jest handlarka. Hmm, ten las wygląda niepokojąco. Zacumować. Tak, dziękujemy. Targ rybny. Sprzedajmy co możemy. Mm, stocznia. O Jezu, drogę. A, popom. A, naprawiamy co możemy. Teraz tak. A, i magazyn. To jedno drewienko tu może zostać. Potrzebujemy dwóch tych. Pac, pac. Oj, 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 oj. Przestawiłem. No nie, naprawdę. Oh. No teraz się trochę irytowałem. No cóż. Jedno i drugie to, jak mi się dobrze wydaje. E, pływający dok. Tutaj. A, wystarczyło jedno płótno. No, to nie nawet lepiej. Ale nadal będę potrzebował trochę więcej o, kasy. Także jeszcze parę rybek musimy sprzedać. Dobra. Ale prześpimy się, złowimy po prostu najbliższe. I ulepszymy statek. Tu są jakieś, proszę bardzo. No. Mm. To będzie przeszkadzać. Oliwka, czy ja... Tak, będę miał tu miejsce, żeby to przestawić tak, żeby też było miejsce na inne rzeczy, ale o nie, nie, tego ostatniego już nie zrobię. Ja wiem, co się stanie, jak pod tym podpłynę, ja nie jestem idiotą. Najwyżej będę musiał później wyczaić, czy muszę natychmiast pod tym pod... Czy się puszczę natychmiast, czy z opóźnieniem. Eee, targ rybny, sprzedaj wszystko, dziękuję. Magazyn, odkładamy to, dziękujemy. Pływający dok, pola ładunkowe. Zakupujemy. Potrzebujemy teraz tak, czterech drewna, mamy dwa. Potrzebujemy trzech plantek, nie jestem pewien ile mamy. Jednego złomu to mamy na pewno i mamy jedną tą taką falistą tą blaszkę, tak? Tak, w sumie czekaj, bo ja to mogę już wszystko i tak poddawać. Oj, no. Czemu to się tak łatwo wymontowuje? Halo. Mm. To i tak się do niczego innego nie przyda, także nie ma sensu to trzymać, a trochę zawadza. Eee, pływający dok. Nowy kadłub. Czekaj, czy ja zostawiłem coś, co miałem ten? Ja zaraz zobaczę jeszcze. Eee...
Jeszcze jedno to, dobra. Wiesz co? Tak czysto, że tak powiem, out of spice. A weźmiemy to. A tego i tak nie możemy sprzedać. To, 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 to. I najważniejsze to. Wypłyniemy. Użyjemy przeniesienia. I skoczymy sobie do małego kręgu, aby poznać historię tej tabliczki i aby zakończyć wam dzisiejszy odcinek lekkim cliffhangerem. Stój. Mhm. Handlarz. O, witaj, w czym mogę dzisiaj pomóc? Przynoszę jakieś drobiazgi. Doskonale, pokaż co masz. O, to nie jest na sprzedaż, czy jest? Nie, hmm, ciekawe. To będzie na pewno... Czy ja będę mógł mieć działo na tym statku? Heh, pokaż mu ka- kamienną tabliczkę. Handlarz przyjmuje od siebie kamienną tabliczkę i bacznie się jej przygląda, obracając ją w rękach. Niezwykła. Tak, wydaje mi się, że to fragment czegoś większego. Ściąga z wysokiej półki podobny kamień, choć pokryty solidną warstwą kurzu. Kilka lat temu zdobyłem ten inny fragment. Znalazłeś to przy ruinach w diabelskim kręgosłupie. Tak. No cóż, przypuszczam, że będzie ich więcej. Na razie zatrzymam ten fragment i dogłębnie go zbadam, podczas gdy ty będziesz szukać kolejnych fragmentów. A tymczasem, może masz jakieś drobiazgi, które mógłbym ocenić? Nie, już nie ma. Dziękujemy. Eee, pa, pa. Tu już nic nie mamy. Odłożymy to do magazynu. Ja się będę z wami żegnał. Mówił do was Ronin. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować, komentować i wbić na Discorda z opisu link z opisu. Dziękuję, do widzenia, cześć i czołem. Na razie.